Chciałbym Wam pokazać moje nowe, moje wszystkie pet shopy. Zapraszam na oglądanie. Pierwszy pet shop to jest o taki kotek. Jak ktoś mnie ogląda, to go zna. On jest na, on się nazywa Filemon. Ma dziurkę i ma znaczek oryginalności L P S. Jeszcze tylko poinformuję, że wszystkie moje ulubione pet shopy dam na takie krzesełka z poprzedniego filmiku. Drugi pet shop to jest o taka surykatka. Ma brązowy znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to, to jest o taka surykatka. Znaczy nie surykatka, przepraszam. Jaszczurka. Ma unikatowy znaczek, znaczek oryginalności L P S i nie ma nigdzie dziurki. Następny pet shop to jest o taki rekinek. Ma o taki znaczek oryginalności R P, L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to jest o taki piesek. Ładny. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to jest o taki lemur. Ma nową łapkę oryginalności L P S i ma mikrodziurkę. Też go pewnie wszyscy znają, którzy mnie oglądają. Następny pet shop to jest o taka króliczka. Ma znaczek, znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Kolejny pet shop to jest... O Jezu. To jest o taka króliczka. Tak, o taka króliczka. Ma dziurkę i ma znaczek, nie wiem czemu, brązowy oryginalności L P S. Piszcie w komentarzach, co o nim myślicie. I o tej pierwszej surykatce. To jest o taka jaszczurka. Ma dziurkę i ma znaczek, znaczek oryginalności L P S. To jest o taki piesek. Nic o nim niestety nie powiem, bo to jest podróbka. Następny pet shop to jest o taka kotka.
Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Oto jest taka kotka. Następny pet shop to taka kotka. Ma dziurkę i ma znaczek oryginalności L P S. Następny pet shop to jest o taka hipopotamka. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. I potwierdzam, nie wymieniam się i nie sprzedaję pet shopów. Następny pet shop to jest o taka żyrafa. No, taka żyrafa. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. To jest o taki pet shop. Trochę dziwny, peczułka. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to jest o taki malutki chomiczek. Ma znaczek oryginalności L P S. Oto jest taki baranek. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to znowu jest chomiczka. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to jest o taki piesek z pamiętniczka L P S. Ma dwa, ma dwa kwadraty i nie ma nigdzie znaczku L P S, ale to jest prawdziwy pet shop. Następny pet shop to jest o taka sarna. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to jest o taka panda. Ma znaczek oryginalności L P S i ma dziurkę. Następny pet shop to już nie wiem, co to jest za, za gatunek. Ma znaczek oryginalności L P i nie ma nigdzie dziurki. Mówię tylko tak. Za tą żyrafę i za tego ostatniego pet shopa mogę się wymienić. I ma dziurkę. I to są moje wszystkie pet shopy. Wam jeszcze, jeszcze raz wam je wszystkie pokażę, tym razem ze zbliżenia.